Dzisiaj to, a jutro to. Cześć, witam was moje fany w wyjątkowo złym odcinku. Dlaczego wyjątkowo złym odcinku? Jest to bowiem, moi drodzy, sześćset sześćdziesiąty szósty odcinek na moim kanale, czyli zło wcielone, czyli ajajaj, moi drodzy, szatańska cyfra. Ciekawi mnie, ilu z was jest ze mną od samego początku tego kanału, ilu z was obejrzało wszystkie sześćset sześćdziesiąt sześć filmów. Pewnie malutka garstka, ale jeżeli jesteś to ty, napisz mi to koniecznie w komentarzu, a sam szatan zapewne zalajkuje tego komentarza. Moi drodzy, nie mogło być inaczej. Na sześćset sześćdziesiąty szósty odcinek musiałem wybrać jakieś zło wcielone, jakąś tragedię w historii LEGO. Galidor! Dzień dobry, Galidor, moi drodzy. Seria Galidor, ona się ukazała zaraz po tym, jak ja zrobiłem sobie przerwę w LEGO, zaraziutko po tym, jak mm, no miałem tą chwilę, kilkanaście niestety lat przerwy w LEGO. W dwa tysiące drugim ukazała się ta seria. Nie mam pojęcia, o co w niej chodzi, moi drodzy, i szczerze mówiąc, jak na nią patrzę, nie chcę mieć pojęcia, o co w niej chodzi. W ogóle jedno wielkie W T F. Tak naprawdę zamiast mojego intra powinno tu polecieć
W T F, W T F, W T F!
No bo, moi drodzy, nie oszukujmy się, co to jest. Już przechodzimy do tego, co to jest. Natomiast to są dwa zestawy, osiem trzy trzynaście i osiem trzy siedemnaście. Ten pierwszy to jest sam nick Bluetooth, jakże zabawny. Natomiast drugi, nie mniej zabawny, to jest Allegra, no dziwnie kojarząca się z polskim systemem, prawda, aukcyjnym, z dużym sklepem, ale drogo. No i tutaj taki jej stworzonek, moi drodzy. Omówmy sobie teraz po kolei, co my tu mamy, z czym to się je, aczkolwiek mnie poważnie zęby aż bolą. No bo cóż, jakim cudem LEGO wpadło na to, by zacząć robić coś, no nie oszukujmy się, na wzór lalek Barbie, tylko trochę zmodyfikowanych. Jak? Jak w ogóle? No nie mam pojęcia, moi drodzy, nie mam pojęcia, jak oni na to wpadli, że będzie fajnie. Nie zapominajmy, i widzieliśmy to w ostatnim katalogu w moim, na moim kanale z dwa tysiące pierwszego roku, że LEGO miało te eksperymenty, no przegięte nie raz, nie dwa, nie trzy, a właśnie LEGO Galidor to jest taka poezja, wiecie, tu mogłaby grać szatańska muzyka jako poezja, sam szatan by tego lepiej nie wymyślił. Jest to właśnie kwintesencja eksperymentów z tamtych czasów.
Pokazująca też, że nie zawsze było lepiej, moi drodzy, a jednak mówię to ja, Klockozaur, moi drodzy. Ten tutaj nick yy, Bluetooth. No przyjrzyjmy się w ogóle, jak to przede wszystkim wyglądało. Nie no, tu okej, nadruczki jakieś, znaczy nadruczki, tylko rzeźbienia w miarę były fajne. Tutaj jakieś kieszonki, wszystko, e, marszczenia i tak dalej, spoko. E, wszystko, absolutnie wszystko tu to polegało na zawiasach kulkowych. W sensie mówię wszystko, czyli każde zgięcie polegało na zawiasach kulkowych, które z boku wyglądało tak. Ale dokładnie, on praktycznie mógł przyjąć każdą pozycję, jaką sobie tylko wyobraziliśmy, no bo znowu tutaj również jest zawias kulkowy. I to było takie wprowadzenie do świata zawias. No i cóż, on właśnie mógł, mówię, przyjąć różnorakie pozycje tutaj, jakie tylko chciał, przez te właśnie zawiasiki. Dodatkowo mogła się noga oczywiście obracać o sto osiemdziesiąt, a nawet o trzysta sześćdziesiąt, a nawet o więcej stopni. No i but również w jakimś stopniu był, ale on był nieoderwalny, moi drodzy, przede wszystkim. On nie był na zawiasie kulkowym, ale był obracalny. Także tu wszelkiego rodzaju kontuzje mógł nasz Nick doznać. No właśnie, drugą rzeczą jest to, że praktycznie każda kończyna jest odpinalna. E, tak samo jest z rękami, do czego przejdziemy zaraz. Mogliśmy więc w każdym momencie sobie przepiąć je absolutnie gdzie chcemy. No poza tymi stopami. Jeszcze jedna przeogromna wada stópek, moi drodzy, to jest to, że spójrzcie, zero studa. On nie mógł chyba na klocka wdepnąć. Aczkolwiek czekajcie, sprawdźmy tu ostatnio niedawno testowane klocuszki. Czy będę musiał przeprosić? Oj! No w teorii i tak i nie, bo z jednej strony on pasuje tutaj, wchodzi nam to w studziki, ale cóż z tego, gdyż w żaden sposób się nie trzymają. Widzicie? Wchodzi to tu spoko, ale nie trzyma się to w żaden sposób. W sensie przesunąć go tak przesuniemy, ale no nie chyta się to w ogóle, więc troszkę muszę przeprosić, troszkę muszę nie przeprosić. W takim razie pana Nika e, Bluetootha w ogóle, co za nazwa? Ja rozumiem, że Bluetooth był wtedy modny, ale mm, te same marszczenia, to jakąś klatę nawet miał, moi drodzy. No i cóż, rączki, które w tym wypadku były... No i mieliście spoiler, <laughs> moi drodzy. Wystrzeliłem zbyt wcześnie.
That's what she said.
Moi drodzy tutaj, no ale kurczę, tutaj on, widzicie, w jednej wersji miał zamiast łapek skrzydła, czyli on był trochę taki, wiecie, zmiennokształtny, czy mógł sobie zrobić skrzydła i nie powiem, bo jakość wykonania tychże, chociaż one są, o, widzicie, o, gumowe, jest całkiem spoko, nie ma tu szału, ale jak na dwa tysiące drugi to jest ok. Tych detali nawet tutaj jest ok. Natomiast mówię, on miał te skrzydła, które znacznie lepiej wyglądały w takiej wersji niż w wersji z tą strzałką. E, cóż, w moim miksie, bo to oczywiście pochodzi z miksa tego pięćdziesięciokilowego, póki co znalazłem tylko jedną strzałkę, ale może znajdzie się druga. No i wyglądało to tak, że mieliśmy go w ten sposób, no i naciskaliśmy, o, już <laughs> widzieliście to? Widzieliście to? No cóż, nawet sam Galidor postanowił sobie headshota sam samodzielnie strzelić. My... O.
No bo jak tu żyć, moi drodzy, będąc Galidorem? No niesamowita po prostu seria. Buźkę, w sensie, no tutaj facjentę to on miał taką, to tutaj również taki jest miks gumy i plastiku. Nie jestem pewien, co to jest. No z jednej strony plastik, a z drugiej strony na przykład fryzura to jest guma, no ale ewidentna podróba jakby Barbie, no tutaj się rzuca na oczy. Oczywiście głowa również była wyjmowalna. No i wyglądała dość mocno komicznie, jak ją wyjęliśmy, no sami widzicie, dziura po głowie tak wyglądała. No ale to nie było tak, bo w tym zestawie osiem trzy trzynaście, no nawet zestaw miał numer trzynaście w numerze, więc to chyba też było celowo. On również mógł być normalny, w cudzysłowie normalny, no bo ciężko być normalnym będąc Lego Galidorem, no ale miał te łapki, które również na dwóch zawiasach kulkowych, czyli również mógł robić tu akrobacje takie, jak i akrobacje mógł robić jeszcze tutaj takie, no i sama dłoń również była ruszalna, moi drodzy, także no w tej wersji przynajmniej ciutkę wyglądał no, normalniej niż, yy, niż z tymi skrzydłami, aczkolwiek doceniamy tu bajkę, doceniamy tu kanon, w którym żył, znaczy może nie doceniamy to złe słowo, ale rozumiemy, że on żył w jakimś uniwersum śmiesznym i, i no właśnie, no i musiał po prostu tak <laughs> wyglądać. To jest, moi drodzy, Lego Galidor, yy, Nick. No i jeszcze jest druga postać, czyli właśnie Allegra. Posiadała ona takiego stwora, nie wiem, no podróba artu to nie jest, natomiast mm, on się nie ruszał praktycznie, no tu mu się ruszał ogonek, przy czym chyba się nie wyjmował. Ja próbowałem mega mocno, a to się nie wyjmuje. Wybaczcie, nie będę szarpał tego mocniej. Ogonek gumowy, to stricte plastikowe. Mm, no i prezentował on się, o, w ten sposób wam pozwolę go sobie obtoczyć. Tu się nie mówię, nic nie ruszało, jedyne co się jeszcze ruszało to główka, tak? Czyli główka mogła iść w dół, mogła iść w górę, ponieważ ona również na zawiasie tym kulkowym była, o, wyjmowana w mm, tenże sposób była. No i to był taki dziwny, poczciwy, chociaż chyba najbardziej normalny z tej rodziny stwór i ja myślę, że gdyby mógł nam coś raz powiedzieć, to by powiedział: zabijcie mnie, błagam. No bo któż chciałby być właśnie takim Galidorem? No i jest jeszcze Allegra, Allegra, która działa na bardzo podobnych zasadach co sam pan Nick. Poza tym, że nie ma rozporka, ale ma jakiś taki dziwny pas, który nie wiem co ma symbolizować. Nogi dokładnie chodzą tak samo, również tutaj w tych bojóweczkach mamy kieszonkę z boku, również stópki są niewyjmowalne, no i również w takim razie to będzie pasowało do studów, ale się nie będzie do nich, wiecie, kleić. E, rączka, no właśnie, rączko, jedną różnicą jest to, że rączki, patrzcie, ona ma tutaj rączkę zgiętą z zegarkiem, tu smartwatch, patrzcie, w tamtych czasach smartwatch, no na bogato przewidzieli przyszłość. Natomiast tu ma tą rączkę tak w sposób zgiętą i tej rączki tu już w stawie nie rozprostujemy, tu się nic nie zrobi, ani w tą, ani w tą się nie zegnie. No, taka rączka, moi drodzy, co zrobić. Dokładnie to samo jest z drugą rączką, która również jest tu zgięta oryginalnie i my z nią nic nie zrobimy, nie wywiniemy poza ruszaniem um, tutaj dłonią, tutaj się nic nie zmieni, no ona, widzimy, ma tutaj jakieś ochraniacze na tych ramionach, jakby się przewróciła czy coś. No ewidentnie oczywiście po kształtach jest to kobieta, no gdybyśmy po nazwie mieli wątpliwości, no to tu spójrzcie na te kształciki, no chyba nikt nie ma wątpliwości, że to kobitka. A, no i również pomarszczenia są. W sumie jakby tak dobrze przyjrzeć, to nie wiem, czy widzicie tutaj oczko, oczko i smut, taki uśmiech, taką buźkę, wiecie.
<laughs> Widzicie tą buźkę? Widzicie tą buźkę? Nawet figurka z ukryty przekaz miała niezadowolenia w sobie. E, z tyłu, no widzimy tutaj również tak bywa. No mamy napis, żebyście nie wątpili, moi drodzy, że to Lego dwa tysiące dwa. Mm, Lego jest, no wszystko napisane, nawet jakieś numery seryjne. No i głowa, cóż moi drodzy, tak jest, tu też brakuje mi jednego klocka, to powinienem tylko kucyka. No ale ten kucyk gdzieś też mi przepadł, w sensie póki co go jeszcze w miksie nie znalazłem, ale liczę, że znajdziemy. No i jej facjenta również przedstawia się tutaj w taki sposób. E, minusy, minusy. Znaczy nie to, żeby już wszystko, co wymieniłem, nie było minusem tego Galidora, ale okej, zakładamy, że odbijamy się od tego, że on cały jest jednym wielkim minusem. No to cóż, często po prostu nawet jak machaliśmy tymi rączkami, ruszaliśmy coś, o widzicie, zbyt dalekie odgięcie, na przykład dłoni tu już powodowało, że o, sama dłoń nam się wysadzała. I tak praktycznie jest z każdym członkiem, które Galidory tutaj posiadają. To samo jest z głową. Spójrzcie, gdy ona tak komicznie ruszała głową do przodu, nagle pff, ta głowa nam sama wypadała. No po prostu jakby w kosmosie nie było grawitacji, bo to wszystko jakaś kosmiczna seria była. Robimy tak i, pff, i to nam wypada głowa sama. No to jest przeogromny minus, to fakt. Mówię, pomijając fakt, że całość jest minusem, no kurczę, nie wiem kim, co oni chcieli uzyskać tą serią. Plusy natomiast jest to, że oj, wasza fantazja to tu mogła popuścić sobie polan. Spójrzmy, zgubiłeś kucyk? Bach! Bach! Proszę, kosmiczny turbo kucyk jest. Nie podoba ci się, że ta pani jest taka zbyt normalna, a ty jesteś za L G B T? Bach! Zamiast ręki stwór, ale jeszcze dalej zbyt normalnie jak dla ciebie, tak? Bach! No to proszę, jeszcze zbyt normalnie, jeszcze narzekasz? <laughs> Moi drodzy, dobra, może przestańmy, może skończmy na tym. No tak, na tak się można było bawić, tak można było żyć, no i spoko. Nie zmienia to faktu, moi drodzy, że ja nie wiem, kogo tutaj chcieli, e, kogo chcieli tutaj przekonać e, Lego, co oni chcieli tym uzyskać. Natomiast tak jak wspominamy, no była to szalona epoka dla Lego, szalona, szalony okres dla Lego. W związku z tym, kurczę, no tak po prostu było i no jakoś musimy z tym żyć, jakoś musimy z tym przecierpieć. Moi drodzy, to nie jest koniec Galidora na moim kanale. Dziś przedstawiłem wam tylko dwa zestawy, ale będzie więcej, ponieważ tak, w miksie jeszcze mam co najmniej dwa zestawy i to większe niż to. Uff, no jeżeli wam się seria podoba, no to zostawcie jakiś komentarz, jakąś, jakiś ślad po sobie, no bo kurczę, jednak trafiła nam się seria wyjątkowa, a sześćset sześćdziesiąt sześć odcinków na kanale, no to jest już coś, moi drodzy. Także no przeżyliśmy to jakoś, przeżyliśmy jakoś to zło, wow. Zostawcie po sobie ślad, dzięki, że byliście tutaj ze mną i mam nadzieję, że przez kolejne sześćset sześćdziesiąt sześć odcinków też będziecie ze mną. Ja w tym momencie spadam i no sorry, ale ja po tym czymś muszę umyć ręce nawet i idę na kanał W T F, gdzie dziś będzie chyba normalnie na kanale W T F niż jest tutaj. Serio, pierwszy dzień chyba na W T F-ie będzie normalnie niż tutaj. Dzięki i do zobaczenia wkrótce. Bye!